Witam wszystkich, z tej strony Easiv i witam was już w dziesiątym odcinku naszych zmagań z Minecraft. Oczywiście technicznych, już pierwsza dziesiątka za nami. E, no i tak, pierwsze co nam się rzuca w oczy, teraz nam się będzie rzucać w oczy, to to, tutaj tak wykopałem, to ała, a mi zboostowało w sumie. E, I tutaj zacząłem budować zarys tego reaktora, ale na razie to wygląda jak takie jedne wielkie ruiny. Tu się, o, tu się dokopałem, a w sumie to jest prawie środek. Prawie środek, więc że tak powiem. No, no nawet dobra. Tak czy siak. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym zrobić, okej, teraz, to zrobić sobie nową zbroję, bo ta już jest taka troszkę na wykończeniu. Wywalę ją tu na razie. I chciałbym zrobić sobie z jakichś kryształków. O. O. I to chyba są wszystkie. Stety bądź niestety. To dobra. Najpierw potrzebuję klofy. Klofy zrobię sobie czerwone. Dobra, i teraz tak. Raz. Dwa. Ech. Mech, musiałem sobie czapkę zrobić z czegoś innego. Mi nie starczy. Albo, albo, albo... Eee, no już trudno. Zrobimy sobie jeszcze z tego buciory. I czapkę zrobię z jakiegoś... Puh, może nie z żelaza. Zrobimy z silvera. Da się zrobić silvera? Da się. Easy. Dobra. To jesteśmy tak, tacy, tacy śmieszni, ale patrzcie ile armora, ludzie. Prawie jak diaksowy set. Dobra, to odłożymy te cztery. Mamy kilofy, bo na razie nie ten... Nie chce mi się ładować... Znaczy zużywać kolejnego węgla, żeby tego, żeby naładować wiertło i... No w sumie ono dalej tyrczy, mimo że jest rozładowane. Spoko. No to w dzisiejszym odcinku będziemy sobie kopać. Bardzo ciekawe zajęcie, mam nadzieję, że wam się podoba, bo ja się świetnie bawię. No to tak, trzeba będzie... <laughs> Patrzcie, jak to fajnie wygląda. O Boże, tego się nie da wykopać.
A tym można chyba. O właśnie. Mimo że jest rozładowane, to i tak nie można go wykopać. O Boż. A nie, bo było nierozładowane. Teraz dopiero się rozładowało. Oj, oj, oj. Dobra. Rozkopiemy tu. Mam tutaj cegiełki. Tylko ja tutaj widziałem troszeczkę inaczej. W sensie tutaj zrobiłem wejście takie, wiecie, tak, taką bramę wielką. Tylko z czego mógłbym zrobić bramę? Taką białą myślałem, ale nie z marmuru, tylko taką... Żelaza na pewno nie będę marnował. Ale coś w stylu żelaza właśnie bym chciał zrobić. I tak zastanawiam się nad materiałem. Na razie zostawię to tak, jak jest. Pewnie zakończy się na tym, że i tak będę robił go z normalnych stonebricków. Ale no cóż, pomarzyć warto o czymś fajniejszym. Bo bardzo fajnie by to wyglądało właśnie w takich żelaznych blokach. Ale nie, nie. Żelazo mi jest zbyt potrzebne. Zrobimy sobie tu tutaj w ten sposób, że tu będzie brama. Tutaj zrobimy sobie takie przejście. No dobra. Zaraz to jakoś rozplanujemy, bo na razie to ja tutaj tak spontanicznie to wszystko buduję, bo wiem mniej więcej, jak chcę, żeby to wyglądało, ale nie wiem do końca. Więc będzie śmiesznie, bo w tym odcinku będziemy pewnie robić nic, ale zaprojektujemy coś, bo obiecałem, że będzie odcinek w miarę szybko. A jeżeli miałbym zrobić to poza odcinkiem, to najprędzej byłby w sobotę. A tak to będziecie mieli w czwartek. No, no. Chyba niezły deal. Macie cały odcinek kopania, ale za to szybciej. Ja bym się cieszył. Dobra, wykopiemy to tutaj. To wygląda tragicznie, ale to, to spokojnie. To jest tylko zarys taki. Szkieleton. Yy, wow, wow, wow. Czy będzie tutaj pięć? cztery. Kurwa. Yy, pięć będzie chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, będzie idealnie. O rany. Nie mam łopaty. I to boli. Tak to wiertło mam zawsze. Widzicie, jakie to jest wygodne? Wiertło i łopata w jednym.
Eee, oj, oj, oj. To będzie chyba za wysokie. Więc zrobimy tutaj pewnie jakieś schody. Tak mi się wydaje. Tylko gdzie? Tutaj? Nie, nie jestem pewien, czy tutaj, bo najpierw rozplanuję sobie, na jakim poziomie i ile maszyn będę miał. Bo ja chcę mieć to dość rozbudowane. Będę miał tutaj na pewno to, co miałem wszystko z pracowni teraz. Tam, tam, tam to. Przeniosę tutaj. Ale to wszystko będzie zasilane przez... Mm, nie, nie wentylator, tylko... Wow. Hmm? Seems good. Nie będzie zasilane przez wentylator, tylko przez ym, wiatrak. Ym, no to, co na powietrze. Ym, te, co generują powietrze z wiatru. Nie elektrownie, tylko... No damn it. <laughs> Chyba wiecie, o co mi chodzi. Później wam ten powiem, jak wpadnę na to słowo znowu. No i tak. Wygląda to na razie w ten sposób. Chciałem, żeby dostęp do tego był w tym miejscu, że tak. Że główne zasilanie, znaczy jak mamy ten batbox, to będzie M F I, z którego będą cztery batboxy szły, które będą zamieniały napięcie, ale okej. Zejdziemy sobie tutaj i wchodząc, dajmy na to, na ten poziom, gdzie będzie podłoga, to w tym miejscu, dokładnie tu, gdzie jest ten blok, chciałbym, żeby było to M F I i bym mógł sobie... Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Tu. Tu, tu, tu. Jeden poziom niżej. Żebym mógł sobie tutaj po prostu zajrzeć na poziom energii całkowitej i tutaj będzie wychodzić właśnie już tutaj ten, ten wiatrak. I tutaj by byłaby podłoga. To w sumie można byłoby tak zrobić. Wait. Chwila, jeszcze nie, jeszcze nie. Zmieńmy na razie tą obudowę tego na briki.
Okej. Później to tutaj trzeba będzie jeszcze mm, schodkami udekorować, ale to później. Dobra. Pyk. Okej. Dobra. Tutaj do... Nie, nie, tutaj to już tak zostawimy. Tylko tutaj... Właściwie nie wiem. Na razie zostawmy to w ten sposób, żebym sobie zaznaczył. Pyk. Kurde. Dobra. Prawie. No okej, teraz jeszcze tutaj pozamieniam te koble. I dookoła. No i wtedy będziemy mogli się zabrać powoli za budowanie wnętrza. Znaczy będziemy musieli jeszcze ściany zrobić z brików wszędzie, w środku. Okej. Spoko. Jeszcze tutaj mamy dół. W ogóle brików mi nie starczy, nie? To jest smutne. Że naprodukowałem ich tyle, ile mogłem, ale i tak nie starczyło. Hmm, jeszcze dół. Okej. Okej. Dobra. To mamy już zarys tego. Tylko oczywiście to będzie wyglądać ładniej, bo to będzie jeszcze udekorowane schodkami. Ale to jakby w wersji późniejszej. Zaznaczę sobie dirtem to, żebym sobie wiedział, że tutaj będzie to M F I. No i tak. W takim razie w tym miejscu byłoby, byłyby te wszystkie maszyny. I to by było tak. cztery, pięć.
Hmm. Tylko nie wiem, czy zrobić je z każdej strony, czy tu zrobić wejście i zrobić je tylko po każdej stronie, oprócz właśnie tej, gdzie jest wejście. To jest trzy, tu jest dwa. Tu musiałem zrobić wejście na trzy. No tak, i wtedy musiałem zrobić tutaj po dwa. Tu. Znaczy maszyn by mi chyba starczyło, wydaje mi się, miejsca. Bo to by wyglądało tak, że tu jest M F I. Z tego schodzi kabel w dół. Znaczy nie. Tutaj będą... Yy, czym by je pozaznaczać? Liściami mogę zaznaczyć. Liściem będą kable. Na razie. Tutaj będą szły kable te yy, złote. Hmm. Wiecie co? To jest tro-, trochę nie pasuje. Bo z tej strony by szły kable, a z tej strony mam maszyny. Więc lepiej by było, gdyby wejście było odwrotnie. Wszystko z drugiej strony. Wiecie co? To zrobimy tak, że wejście będzie z tamtej strony. Tak. Będzie to troszeczkę niefunkcjonalne, ale to się spokojnie da zmienić. Jakoś się to zrobi. O, dobra. Chyba. Chyba tak to ma być. Zobaczymy jeszcze. No i tak. Tutaj zejdziemy sobie jeszcze. O tak. Tak jest już spoko. Yy, no i w takim razie tutaj musiałbym albo to zabudować, żeby to pasowało. O, sól.
Musiałem albo to zabudować, albo tutaj wykopać. Ale wydaje mi się, że mogłoby to tak od biedy zostać i tutaj bym zrobił jakiś korytarzyk. Na coś innego. No, wygląda spoko. Ten węgiel dokopię. Albo później, nie wiem, zobacz. No to tak, teraz trzeba będzie to wypełnić brickami. Ja to będę potrzebował do tego schodki. Oj, rany, rany. Chyba będę musiał wykorzystać kolejny stack węgla, bo nam i tak brików nie starczy. Chociaż czekaj, rubber wood nam się przyda na drewno. Czy root, czy root można przerobić na drewno? E, nie. Ale nie można palić na pewno. Burn time trzysta, to też burn time trzysta. Eee, to... Mm. Okej. Damy najpierw tu. To sześćdziesiąt, no tutaj. sześćdziesiąt cztery. Yy, czy podładować sobie wiertło troszkę? Dobra. Tyle styknie do wykopania wszystkich tych ustrojstw, yy, takich jak, nie wiem, na przykład tamte dirty i tak dalej. Zrobię sobie tutaj craft boxa. Idealne miejsce. Okej. I będzie spoko. A nie, nie będzie spoko. Mm, bo... <laughs> Bo to musi być jedno niżej. No właśnie. W takim razie zrobimy to w ten sposób. Yy, tylko z tą nawet... Nie, dobra, spróbuję to zrobić na koblu, tylko czy to będzie widać? No tu będzie na pewno. No ale to będzie można przesunąć. Z tym nie będzie problemu. Siądzie.
Tu można w sumie zrobić takie przejście, żeby się wygodniej chodziło. Ok. Tutaj dirtem są oznaczone maszyny. I zastanawiam się, jakby miało to w środku wyglądać. Nie wiem, czy nie tak. Czy tak, tak, takie paski na zmianę, że zrobilibyśmy to w ten sposób. Tak. W sumie nie wygląda źle. Tylko nierówno, więc będzie to <laughs> niepodładowana piła. Boże, ale ten brak prądu ten przeszkadza. Teraz bym się oddrgolić przez dwa razy tyle. No to zrobimy to inaczej, no. Możliwości jest wiele. Zrobimy tutaj takie U. No, no i później tutaj zrobimy ten... Takie schodki, żeby były wyprofilowane. To będzie spoko. Tutaj będą te maszyny. Tu będzie można zrobić slaby i postawić tu. Nie obijam się? Nie obijam się. No to dobra, to chyba może tak być. E, pochodnie. Oczywiście budowanie będzie ciąg dalszy, bo na razie to jest wszystko zarys. No ale przeżyjecie taki jeden odcinek. Następny pewnie dobuduję poza, żeby was tu nie męczyć. Przykładowo teraz zauważyłem, że postawiłem tą ściankę o jeden za blisko. I że ona powinna być tu. O mój Boże, dobra. Zrobimy tak.
Zetniemy to trochę później. Dobra, zaraz to zetniemy. Zrobimy to teraz po drugiej stronie. Tak samo musi to iść tu. Bo te, te maszyny mają wystawać o jeden, a nie być wbudowane w ścianę. Dlatego to wszystko musi być tutaj. Czyli tutaj musi być to w ten sposób. Tak. To wszystko w ogóle musi być przesunięte. Ale to jest rakowe budowanie ze mną, nie? Zniszczę to tu. No wiecie, zawsze trochę szybciej niszczy ta piła. Zawsze trochę szybciej. No i będzie można tutaj zrobić w takim razie, bo mamy miejsce na cztery. No w sumie wyjdzie takie zrobimy wszędzie. Po co ja to kładę? Dobra, zniszczymy to zaraz. E, tutaj damy to w ten sposób na razie. Tutaj tak samo. Dobra. Już powoli będzie się zbliżał nasz czas. To tak wygląda projekt y, naszej... naszego jakby, nie wiem, młyna, wiatraka. Czy to do tej pory nie, ten, nie znalazłem tego słowa. To, co generuje, takie są wiatraki u góry i to generuje prąd z wiatru. No wiatraki, nie wiem, no, chyba po prostu. Dobra. O, jeszcze zbierzemy sobie expa. Tak się farmi w Minecrafcie. pięćdziesiąty trzeci level up. Dobra. To taki specyficzny odcinek. W następnym już będzie to wyglądało trochę lepiej, w sensie wnętrze już będzie skończone, już będzie, że tak powiem, wszystko zbudowane, ale nie będzie maszyn, a maszynę podłączać będziemy właśnie na odcinku. I jeszcze będziemy robić ostateczne poprawki, bo pewnie po podłączeniu maszyn tego okaże się, że coś jest źle albo czegoś nie przewidziałem, więc czeka nas kolejne mnóstwo zabawy. No to to był dziesiąty odcinek. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.